Rafał Trzaskowski jeszcze niedawno stał na sondażowym balkonie, kiwał głową, machał, sprawiał wrażenie, że wszystko idzie zgodnie z planem, ale ten balkon się dziś chwieje. Ktoś zapomniał, że poparcie to nie puchar z poprzedniej kampanii kurzący się na półce. Albo się owo poparcie codziennie karmi, albo można je bardzo szybko zagłodzić. Kampania, która miała być marszem po prezydenturę, wygląda dziś jak próba zespołu disco polo w Kaczych Grądach. Wszyscy artyści krzątają się po scenie, stroją miny i instrumenty, tylko nikt nie pokusił się o podanie tonacji, w jakiej będą grali. Spadek w sondażach? Żaden sabotaż, nie. To efekt głupiej wiary, że wystarczy nie popełnić błędu, powtarzać stare hasła i będzie dobrze. Ale wyborcy nie chcą już dziś ogólników. Chcą wiedzieć, co, dla kogo, kiedy, po co. Jeśli tego nie usłyszą, pójdą tam, gdzie ktoś mówi to jasno i głośno, nawet jeśli jest to czysty populizm, byle z ogniem i pazurem. Moim zdaniem konkurencja nie ma lepszego programu, ale za to słychać ją wszędzie, bo wali w bębny z siłą stadionowych kiboli. Sztab Trzaskowskiego tymczasem działa jak organizator Dni Gminy Piździelewo. Bez napinki, bez emocji, z poczuciem, że jak będą kiełbaski i scena, to ludzie i tak przyjdą. Tyle tylko, że to nie festyn. Tu nie wystarczy rozłożyć namiocik i wpuścić muzyczkę z pendrive'a. Tu trzeba pokazać, że się walczy o coś więcej niż frekwencję w kolejce do darmowej grochówki. Dziwię się, że Platforma, partia z takim budżetem, nie wynajęła ludzi, którzy potrafią prowadzić kampanię. Profesjonalnych światowych agencji z udokumentowanymi sukcesami wszak nie brakuje. A zamiast tego patrzymy dziś na coś, co wygląda jak robota po znajomości. Byle taniej, byle było, byle w promocji. Jakby uznali, że skoro Rafał ma samą rozpoznawalność, to reszta jakoś się ułoży. No i się układa do wyborczej trumny. Choć Trzaskowski od dawna jeździ po Polsce, wcale nie ewoluuje.
Tak jak od początku wyglądał jak uczestnik prestiżowego konkursu recytatorskiego, tak i wygląda. Jest uśmiech, jest ogólność, jest poczucie bezpieczeństwa, ale nie ma ognia. Nie ma tej iskry, którą Tusk rozdmuchał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Publika ziewa. Nikt już nie przychodzi słuchać inwokacji o wspólnocie. Ludzie chcą twardych deklaracji. Zrobię to i to, a nie jak się dogadam z rządem, to może coś się uda. Taka narracja nie przyciągnie niezdecydowanych, a to dzięki nim wygrywa się drugą turę. Sondaże spadają nie przez zmianę nastrojów wyborczych, spadają, bo kandydat się rozmywa, nie oferuje wyrazistych emocji, nie uderza w nic, nie budzi żadnego niepokoju ani nadziei. A gdy nie ma pasji, znika wiarygodność. A bez wiarygodności nie ma powodu, aby komuś zaufać, stojąc w kolejce po przyszłość. Ten kryzys, moi drodzy, to nie kwestia stylu, tylko kierunku. Trzaskowski nie przegrywa z przeciwnikiem, przegrywa z samym sobą, bo nie zmienia tonu, nie proponuje niczego nowego, nie wywołuje ciekawości. Wygląda, jakby uznał, że wystarczy być sobą. Jakby to był konkurs na mistera Europy, a nie kampania prezydencka w państwie rozszarpywanym pomiędzy nadzieją a rozpaczą. Polityka to dziś bardziej reality show niż encyklopedia i wygrywa nie ten, kto tylko zna odpowiedź, ale ten, kto potrafi ją wykrzyczeć w odpowiednim momencie. Jeśli Trzaskowski tego nie zrozumie, to Trzaskowski przegra. Nie poprzez brak kompetencji, ale przez nadmiar spokoju i wiary w swoją europejskość i doświadczenie polityczne. Wybory wygrywają dziś ci, którzy przestają się w pewnym momencie wstydzić wyborczego szaleństwa i potrafią ruszyć z nożem na niedźwiedzia, choćby nie wiadomo jak głośno ryczał i szczerzył kły.